Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Magnetyczne Życie. Pozostajemy sobie w temacie jesieni i wszelkich jesieniarskich przyjemności. A jedną z takich przyjemności jest właśnie romantyzowanie życia. Słuchajcie, jesień to jest idealny czas, żeby rozpocząć swoją przygodę właśnie z romantyzowaniem swojego życia. Ja zaczęłam romantyzować swoje życie kilka lat temu i miało to miejsce właśnie jesienią, a tak naprawdę późną jesienią, gdy już zaczynała się zima. I to był taki moment w moim życiu, kiedy ja zaczęłam pracować na etat i codziennie dojeżdżać do swojej pracy, co było dla mnie całkowitą nowością. Szybko okazało się, że każdy mój kolejny dzień wygląda dokładnie tak samo i poczułam, że życie zaczyna mi przeciekać przez palce. I wtedy stwierdziłam, że nie, tak moje życie nie może wyglądać. Zaczęłam słuchać różnego rodzaju podcastów o rozwoju osobistym. Tak też się generalnie zaczęła moja e, głęboka przygoda z rozwojem osobistym właśnie. I stwierdziłam, że ja muszę ze swojego życia wymuskać jak najwięcej, nawet w tej sytuacji, w której tak naprawdę razem z moją pracą, razem z tymi dojazdami w każdą stronę półtora godziny, to ja praktycznie cały dzień pracuję i nie mam swojego życia, ale postanowiłam, że będę się cieszyć tym życiem mimo wszystko i że każdy ten moment, który będę miała dla siebie, każdy ten moment, nawet właśnie ten czas dojazdów do pracy, ja wykorzystam jak najlepiej. I w ten sposób rozpoczęła się moja przygoda z romantyzowaniem życia i to sprawiło, że ja naprawdę odzyskałam tą iskrę, odzyskałam tą radość życia, nauczyłam się celebrować momenty, cieszyć się momentami i uważam, że właśnie po to romantyzujemy swoje życie, że to jest ta esencja, to jest ta kwintesencja życia, że my możemy naprawdę mieć idealne życie, idealne, coś takiego nie istnieje jak idealne życie, ale mam na myśli, że życie, o którym kiedyś marzyłyśmy, tak? Czyli idealne życie dla naszej przeszłej wersji siebie. I my możemy tego wcale nie zauważać, bo traktujemy to już jako taką oczywistość, tak? Zachowujemy się, jakby to było coś, co jest nam dane i zawsze nam było dane i nigdy, nigdy nie będzie nam odebrane, ale tak oczywiście nie jest. I romantyzowanie życia to jest właśnie coś takiego, co pozwoli nam naprawdę głęboko zanurzyć się w głąb siebie, w głąb tego naszego życia, naprawdę być w tej danej chwili i cieszyć się każdym momentem. I tak jak mówiłam, jesień to jest idealny moment, żeby zacząć to robić. Właśnie dlatego, że zaczyna być pochmurno, niektórzy mówią, że łapią jesienną chandrę, mamy mniej słońca, jest zimniej, mniej wychodzimy z domu, mniej spotykamy się z innymi ludźmi.
I tak jak w poprzednim odcinku wspominałam, ja kiedyś myślałam, że lato jest moją ulubioną porą roku, ale jak zaczęłam romantyzować swoje życie, to słuchajcie, okazało się, że nie, że właśnie um, jesień i jesień jest moją ulubioną porą roku. Więc może Wy też tak będziecie mieć i takie, do takich odkryć po prostu dojdziecie. Więc um, po tym przydługim wstępie dzisiaj Wam opowiem o różnych rytuałach, o tym, co ja robię, żeby romantyzować swoje życie. Także zaczynajmy. Pierwszym krokiem, żeby zacząć romantyzować swoje życie, jest zmiana myślenia. Bo widzicie, my często podchodzimy do wszystkich czynności, które my wykonujemy w ciągu dnia, jako do obowiązków i to w dodatku do takich przykrych obowiązków. A powiem Wam, że tak naprawdę najważniejsze jest nastawienie, z jakim my podchodzimy do wykonywania różnych rzeczy. I tutaj właśnie, żeby zacząć romantyzować swoje życie, to zacznijmy od zmiany tego stanu umysłu. Przestańmy traktować wszystko, co mamy zrobić. Nawet często te przyjemne rzeczy, jak na przykład wieczorna pielęgnacja skóry, tak? Często w naszej głowie jawi się to jako kolejna, kolejny obowiązek, kolejna rzecz do odhaczenia na naszej liście zadań do zrobienia. A my nie chcemy, żeby tak było, bo to nam odbiera radość życia, bo nasze życie składa się właśnie z tych różnych małych czynności, z tych małych codziennych obowiązków, tak? Ale tutaj klucz jest taki, żebyśmy my przestali ciągle myśleć o tym, o nie, kolejny obowiązek, kolejna rzecz do zrobienia, kiedy w końcu będę mogła nic nie robić i legnąć się na kanapie. Więc zmieniamy nazwę obowiązki na przyjemne rytuały, które mamy do wykonania każdego dnia. I z tym startujemy. Nasz dzień się oczywiście zaczyna od poranka. I wiecie, większość osób, <laughs> sporo z nas po prostu wstaje na ostatnią chwilę, tak, w pośpiechu szykuje się do pracy, czy to wychodzimy, tak, jedziemy do pracy, czy to pracujemy z domu, jak to w moim przypadku jest. Ale y, słuchajcie, ja też jestem winna tego, że nie zawsze mam czas rano dla siebie, a pierwszym krokiem do tego, żeby romantyzować swoje życie, jest rozpoczęcie dnia, odpowiednie rozpoczęcie dnia, powolne rozpoczęcie dnia, w którym my mamy czas dla siebie. To jest bardzo, bardzo ważne. I naprawdę fajniej się wstaje z łóżka, kiedy wiemy, że po otworzenia, po otworzeniu oczu my nie musimy od razu, wiecie, szykować się do pracy i pracować calutki dzień, tylko mamy coś, na co czekamy, coś przyjemnego, czas dla nas samych. I stwórzcie sobie właśnie taką poranną rutynę i absolutnie, słuchajcie, nie mam tutaj na myśli teraz tego, żebyście zaczęły wyszukiwać na YouTubie poranna rutyna i wszystkie te czynności, które wy koniecznie musicie rano wykonać, żeby być, wiecie, tą dziewczyną.
Nie, te czasy już minęły, w których my musimy odhaczać kolejne punkty i w których nasze rutyny stają się po prostu kolejną rzeczą do odhaczenia. Nie. Ja tutaj mam na myśli właśnie romantyczne podejście do Waszej porannej rutyny, w którym Wy troszczycie się o siebie i spokojnie, powoli wchodzicie w ten dzień. Więc czy to będzie zaparzenie sobie filiżanki herbaty, wyglądanie przez okno, obserwowanie otaczającego Was świata, czy to będzie poranny jesienny spacer, tak? Tutaj już naprawdę zastanówcie się, co, na co Wy będziecie po prostu czekać rano, żeby to zrobić. U mnie w tym momencie to wygląda w taki sposób, że ja oczywiście rano sobie zaparzam coś gorącego. To jest niezmienny element mojej porannej rutyny od wielu, wielu lat. I później zaczynam dzień od naświetlania się. Odkąd się naświetlam, to zdecydowanie lepiej śpię, lepiej, szybciej zasypiam, więc naświetlam się właśnie albo na moim balkonie, albo wychodzę na krótki spacer z moim psem. Później siadam w moim ulubionym wielkim fotelu, który jest w mojej sypialni, gdzie mam święty spokój, gdzie się zamykam i mam czas tylko dla siebie. I tam zaczynam mój dzień od dziesięciominutowej medytacji, a następnie piszę w swoim dzienniku. I później tak naprawdę w zależności od tego, czego potrzebuję i na co mam ochotę, to albo zrobię jakieś ćwiczenia limfatyczne, które ostatnio też zaczęłam wprowadzać do swojej codzienności, albo ostukiwanie ciała, ostukiwanie głowy, jeśli czuję taką, wiecie, mgłę umysłową, albo poczytam sobie książkę, albo jeżeli zaplanowałam sobie poranny trening, poranną jogę, bo ten, też ten ruch rano jest bardzo istotny. A jeśli nie joga, jeśli planuję na przykład ćwiczenia wieczorem, to wtedy często i tak zrobię sobie taki poranny rozruch. Więc tak wygląda moja poranna rutyna. I to mi naprawdę nie zajmuje wiele, wiele czasu. Później oczywiście, wiecie, prysznic, śniadanie i tak dalej. I powiem Wam, że ja naprawdę zauważam, że jeżeli rano zaśpię, wstanę za późno, cokolwiek się wydarzy, albo mi się nie chce zrobić tych czynności, to mój dzień jest po prostu dużo gorszy niż jeżeli naprawdę na spokojnie sobie zacznę od tego właśnie czasu dla siebie na swoje ulubione czynności. Więc spróbujcie, chociażby to było dosłownie te pół godzinki czasu rano. I generalnie w romantyzowaniu życia chodzi o to, żebyście każdego dnia przed tak naprawdę każdą czynnością, którą wykonujecie, zadały sobie takie pytanie, jak upiekrzy-, jak upiększyć sobie ten moment. Czyli jeżeli macie do wykonania pewnego rodzaju pracę, tak przy biurku, przed komputerem, To nie siadajcie tam w rozciągniętych dresach, myśląc sobie, o Boże, ale mi się nie chce. Tylko zastanówcie się, jak możecie sprawić, żeby ten moment był nie tylko znośny, ale nawet i fajny, nawet fajną częścią waszego dnia. Jak ja to robię na przykład? Ubieram się coś, co pomoże mi się czuć swobodnie, ale też fajnie i taką zamotywowaną do pracy. Przygotowuję sobie jakiś fajny napój do picia, czy to kolagen w mojej ulubionej szklance, czy to maczę na ciepło teraz, tak, bo mamy jesień, czy to kawę. I od razu jest mi przyjemniej. Często też teraz w sezonie jesiennym zapalam sobie właśnie albo lampkę, bo jest ciemno, albo ostatnio zaczęłam sobie też zapalać świeczkę. I powiem Wam, wtedy mi się pracuje o niebo lepiej. Jeżeli wieczorem siadacie do oglądania filmu, to nie siadajcie po prostu na kanapie i nie włączajcie filmu, tylko poświęćcie chwilę, żeby przygotować przestrzeń wokół Was, żeby położyć poduszki, Wasze ulubione koce, żeby zapalić świeczki, żeby zrobić nastrój poprzez zapalenie lampek. Przygotujcie sobie jakąś zdrową przekąskę, przygotujcie sobie napoje. Ja często przygotowuję sobie kilka napojów, bo ja muszę mieć, słuchajcie, ciepłą wodę do picia, często jakąś herbatę, często właśnie jakiś kolagen albo innego rodzaju suplement, także tak to u mnie wygląda. I właśnie wtedy dopiero, jak już sobie zapalicie świeczki, przygotujecie tą przestrzeń i wtedy, jak jesteście w tym nastroju, w tej przestrzeni, to romantyzowanie tego momentu jest po prostu bardzo, bardzo proste. Ale żeby to zrobić, to trzeba chcieć poświęcić ten moment na przygotowania. I powiem Wam, ja tego kiedyś nie robiłam, chociaż naturalnie czułam taką potrzebę, żeby moja przestrzeń była czysta, żeby moja przestrzeń była piękna, żeby były dodatki. Tak jak jest jesień, to ja od razu wyjmuję z szafy wszystkie swoje jesienne dodatki, kupuję nowe. Tak, o tym też Wam mówiłam w poprzednim odcinku. Ja to mam naturalnie, dlatego że no tutaj muszę wspomnieć o astrologii, <laughs> po prostu muszę, bo ja jestem wagą, Boże, nie jestem wagą, mam księżyc w wadze, mam księżyc w wadze, czyli tak naprawdę mam sporo wagi w, w swoim życiu, mimo że jestem strzelcem, a wagi są właśnie takim znakiem zodiaku, który kocha piękno, kocha harmonię, kocha czystość i właśnie jest takim mistrzem romantyzowania życia, więc ja tak naprawdę naturalnie, naturalnie to mam w sobie, ale nawet jeśli Wy tego nie macie naturalnie w sobie, to możecie to w sobie obudzić. Kolejną rzeczą, jak romantyzować swoje życie na co dzień, w swojej codzienności, jest to, żebyście zawsze miały na co czekać. Właśnie po to, żeby te wasze dni nie stały się takie szare, codzienne, nudne, tak? Oczywiście każdy ma swoje obowiązki, które my już zamieniłyśmy w przyjemne rytuały, ale mamy też moc, żeby wychodzić z tej rutyny poprzez robienie innych rzeczy. Właśnie też po to romantyzujemy życie, żeby wychodzić z tej codziennej rutyny.
Więc jak to zrobić? Spraw, żebyś codziennie miała na co czekać. Nawet jeżeli przed Tobą mnóstwo pracy, mnóstwo rzeczy, których być może nie lubisz wykonywać, to każdego dnia miej coś, na co naprawdę czekasz. Co to może być? Tak, tak mówiłam na początku o porannej rutynie. Jeżeli będziesz już od wieczora czekać na to, że rano usiądziesz w swoim ulubionym fotelu ze swoją ulubioną książką i z maczą w ręce, to już masz na co czekać. Jeśli chodzi o popołudnie, tak, na przykład popołudniowa przerwa w Twojej pracy, to miej przygotowany już w zanadrzu podcast, może być mój, który chcesz wysłuchać i który wysłuchasz sobie właśnie na takim popołudniowym spacerze w parku wśród opadających liści z pięknymi widokami. Jeśli chodzi o wieczór, to możesz czekać na wieczorną, gorącą kąpiel z olejkami eterycznymi, z pianą, z solami, czyli taki prawdziwy wieczorny relaks po pracy. Tutaj to wszystko zależy od tego, co lubisz, co preferujesz. Jeżeli lubisz wychodzić z ludźmi yy, i w ten sposób się regenerujesz, tak, czyli jesteś ekstrawertykiem, bo ja jestem introwertykiem, dlatego być może tutaj podaję takie introwertyczne przykłady bardzo, chociaż ja też potrzebuję tego kontaktu z ludźmi. Też o tym myślałam ostatnio, ale nie będę tutaj nowego tematu zaczynać, może w następnym odcinku. Więc jeżeli jesteś ekstrawertykiem yy, i Ciebie relaksuje kontakt z ludźmi, to zaplanuj te spotkania z ludźmi, zaplanuj te spotkania właśnie w tygodniu, właśnie wieczorami w tygodniu, albo jeżeli masz taką możliwość, jeżeli pracujesz zdalnie, to nawet na kawę w ciągu dnia. To też jest pewnego rodzaju przerywnik, przerywnik tej rutyny, to sprawia, że to życie jest piękniejsze. Wszystko sprawia, że życie jest piękniejsze, ładniejsze, wspanialsze, sprawia, że życie jest romantyczne. Ok, i mamy odhaczoną naszą codzienność, jak romantyzować naszą codzienność. A teraz pomyślmy sobie o romantyzowaniu weekendów i właśnie o planowaniu weekendów, bo często to wygląda tak, że my zamiast coś zrobić fajnego w weekend, to ten weekend poświęcamy na nic nie robienie, leżenie, scrollowanie, ewentualnie sprzątanie. I teraz mówimy w tym sezonie temu stanowcze nie, bo weekendy to jest idealny moment, żeby romantyzować swoje życie. Natomiast wymaga tego, żebyś po prostu zawczasu zaplanowała, co chcesz zrobić, bo jeżeli tego nie zrobisz, to skończysz robiąc to, co zwykle. I żeby nie było, nie mam, nie mam nic przeciwko temu, żebyś siedziała, leżała na kanapie, oglądała Netflix, jeśli tego naprawdę potrzebujesz. Ale jeżeli tego nie potrzebujesz, tylko robisz to, bo wcześniej nie poświęciłaś czasu na to, żeby coś innego zaplanować, to czas to zmienić.
I to, co ja ostatnio zaczęłam wdrażać, to są przygody we własnym mieście, czyli bycie turystką we własnym mieście. I zaczęłam sobie patrzeć, których rejonów Wrocławia nie znam, których dzielnic nie znam, gdzie coś fajnego można zobaczyć. I zaczęłam to robić tak, jak jeszcze było ciepło, właśnie wakacje. I wiadomo, wtedy było przyjemnie to robić, ale to, że teraz jest chłodniej, to nie znaczy, że nie możesz się ubrać w jakiś cute outfit i również wybrać się na jakąś fajną przygodę w swoim mieście. To jest naprawdę super rzecz, która powoduje, że my wychodzimy z tej swojej rutyny, z tej swojej strefy komfortu tak naprawdę. Doświadczamy nowych rzeczy, poznajemy nowe rzeczy. To jest coś, czego koniecznie musisz spróbować. I teraz jeśli chodzi o weekend, możesz sobie zrobić coś takiego, że jakby każdy Twój dzień, w sensie sobota i niedziela, mają jakiś temat przewodni. I na przykład u mnie często jest tak, że właśnie ta sobota to jest self-care sobota, podczas której ja wykonuję wszystkie swoje pielęgnacyjne czynności i oczywiście romantyzuję ten dzień na maksa. Czyli wiecie, poświęcam właśnie ten dzień na te wszystkie rzeczy, których być może nie mam czasu w tygodniu zrobić, jak na przykład masaż właśnie gua sha, albo szczotkowanie całego ciała, balsamowanie ciała, tak, robienie maski na twarz. Wieczorem często robimy sobie coś dobrego do jedzenia i spędzamy jakoś fajnie ten czas, albo wychodzimy na miasto. Natomiast jeśli chodzi o sobotę, to tutaj często, często, ale nie zawsze, tak, jeżeli nie mam innych jakichś planów, to często jest tak zwany Sunday reset, tak, czyli reset całego tygodnia, reset oczywiście domu, czyli to wspomniane już wcześniej sprzątanie, tak, bo kiedyś trzeba sprzątać. I y, ja często lubię właśnie mm, takie, wiecie, deep clean, porządne sprzątanie zrobić sobie w niedzielę, zrobić pranie, y, zmienić pościel i naprawdę zresetować siebie, zresetować swój dom na kolejny nadchodzący, produktywny tydzień. Więc to jest jakiś pomysł na te dwa dni, które możesz wdrożyć u siebie, ale możesz mieć też zupełnie inny pomysł na te dni. Być może będziesz chciała w zupełnie inny sposób romantyzować weekend. Ja na przykład w ten weekend, dzisiaj mamy czwartek i jutro wyjeżdżamy sobie z naszymi przyjaciółmi na weekend do domku, w góry, z jacuzzi, z sauną, więc będziemy się w ten sposób relaksować, wypoczywać i romantyzować nasze życie. I powiem Wam, że już się nie mogę tego doczekać, więc może to jest też coś, co Was zainteresuje, może innego rodzaju spędzanie czasu, może jakieś nowe hobby na przykład, tak? I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o romantyzowanie życia, i to już jest taka ekstra rzecz, słuchajcie, to jest już szczyt romantyzowania swojego życia, ale naprawdę gorąco, gorąco Wam polecam, bo tutaj mm, tak naprawdę nie tylko uzyskujecie to, że w końcu zaczynacie cieszyć się chwilą, cieszyć się swoim życiem, celebrować to życie, ale też zaczynacie budować relacje z samą sobą. Co jak na pewno wiecie, ja ciągle o tym mówię w kontekście zdrowia psychicznego, jest to turboważna rzecz. I mam oczywiście na myśli solo date, czyli randki z samą sobą, spędzanie czasu, wartościowego czasu z samą sobą, tak? Bo solo date to nie jest coś takiego, że, że nie ma waszego faceta w domu, więc wy po prostu spędzacie ten czas same, leżycie na kanapie, scrollujecie na telefonie. Nie. To jest wartościowe spędzanie czasu z samą sobą, zaplanowane spędzanie czasu i nie mówię, że to nie może być w domu. Ja często właśnie robię sobie takie solo date w domu. Kiedy mojego narzeczonego nie ma, a on bardzo często wyjeżdża w sprawach służbowych i kiedy go właśnie nie ma na, na jakąś noc, to ja wtedy sobie planuję solo date w domu, tak? Bo to jest środek tygodnia na przykład. I to, co ja wtedy robię, to właśnie planuję, jak, w jaki sposób ten czas spędzę, czy będę czytać książkę pod kocem, czy będę oglądać sobie jakiś film, którego na przykład z nim nie mogę obejrzeć, bo on go nie lubi, więc obejrzę go sama, więc mega się wtedy cieszę. Zazwyczaj zamawiam sobie sushi, bo kocham sushi, więc każda okazja jest dobra, żeby je zjeść. Tak jak mówiłam wcześniej, robię sobie właśnie super atmosferę, szykuję sobie też przekąski, nalewam sobie coś dobrego do picia, czy to wino, czy robię herbatę. I w taki sposób spędzam sobie ten wieczór. Często też kończę właśnie czytaniem książki albo refleksjami, pisaniem w dzienniku. I to jest właśnie wartościowe spędzanie czasu z samą sobą, gdy wybudujecie tą relację i poznajecie same siebie. Oczywiście to może być też na zewnątrz, to jest przełamywanie swoich strachów, wychodzenie z strefy komfortu. Ja lubię na przykład chodzić na randki z samą sobą do kawiarni, zamawiać sobie jakieś ciastko, kawę albo matchę, siadać w takim miejscu, żebym mogła obserwować ludzi i wiecie, robię ten people watching, po prostu uwielbiam to. Albo czytam sobie książkę, ale to już rzadziej, akurat w kawiarni. Czasem też idę do kawiarni popracować, ale jeżeli pracuję w kawiarni, to to nie traktuję tego jako solo date, bo ja tam idę wtedy w sprawach służbowych, tak? Pracuję. Więc tutaj, jeżeli idziecie na solo date gdzieś, czy do kawiarni, czy do restauracji, czy do kina, no to kurczę, nie, nie siedźcie na telefonie, nie scrollujcie, bo czujecie się źle. To nie o to zupełnie tutaj w tym chodzi, tak? Zdaję sobie sprawę, że to może być wyzwanie. Dla mnie też to jest często wyzwanie, ale nauczyłam się to przezwyciężać, więc jeżeli chciałybyście, żebym powiedziała troszeczkę więcej o tym, jak zacząć randkować samą sobą, to dajcie znać w komentarzu, a na pewno nagram taki odcinek dedykowany temu tematowi.
I to są już wszystkie sposoby na romantyzowanie swojego życia, szczególnie właśnie jesienią, w czasie jesieni. I pamiętajcie, że w romantyzowaniu życia nie chodzi o to, żebyście, wiecie, każdy dzień miały jak z filmu, chociaż często w filmach o um, romantyzowaniu życia właśnie to jest poruszane, tak? Czyli to, że jesteś bohaterką jakiegoś filmu, y, muzyka, tak, outfity fajne i to też jest fajne, ale ja jednak preferuję troszeczkę bardziej głębsze podejście do tego tematu i też ja w taki sposób zaczynałam romantyzowanie swojego życia. To, co jest istotne, żebyście nauczyły się dostrzegać te małe czynności, celebrować te małe, codzienne chwile w waszym życiu i to jest moim zdaniem najważniejsze i o tym, o to właśnie chodzi w tej romantyzacji swojego życia, żeby nasze życie było piękne, żeby nasze życie było magnetyczne, tak? Tak jak właśnie tutaj uczymy się budować magnetyczne życie. Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Dajcie znać, jakie tematy mam poruszyć w kolejnych odcinkach podcastu. Zajrzyjcie do opisu pod podcastem. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, bo tam też poruszam wiele wartościowych, rozwojowych kwestii. A jeśli chcecie przebudzić swój magnetyzm, to zapraszam Was do mojego kursu o żeńskiej energii, o magnetyzmie, w którym pod moją opieką nauczycie się budować prawdziwie magnetyczne życie. Dziękuję Wam jeszcze raz, dziewczyny, za wysłuchanie odcinka. Trzymajcie się ciepło, romantyzujcie swoje życie. Do następnego buziaki. Pa, pa.